Cześć! Dzisiaj otworzymy sobie tą wielką paczkę z nowego sklepu Arachnohobbia. Zapraszam. Nie wiem, czy wiecie, ale Przemek z Arachnohobbia kilka dni temu otworzył nowy sklep. No i oczywiście nie mogliśmy przegapić tego otwarcia i zamówiliśmy kilka gadżetów. No i zamówiliśmy też Arachnoboxa, czyli takiego przemkowego mystery boxa. I zaraz się przekonamy, co on tam nam zapakował do środka. No, paczka w ogóle jest strasznie wielka, nie spodziewaliśmy się, aż, że aż taka wielka paka przyjdzie. Powiem wam jeszcze tylko, że byliśmy chyba jednymi z pierwszych osób, które złożyły zamówienie, bo mail z potwierdzeniem e, zakupu przyszedł mi już o osiemnastej dwa, a sklep był otwarty od godziny osiemnastej. Dobra, koniec już tego gadania, przechodzimy do otwierania paczki. No a do otwierania takiej wielkiej paczki przyda nam się oczywiście jakiś porządny sprzęt. Dobra, to lecimy. Jest tu jakiś papier, nie wiem, czy to jest jakiś dokument CITES, czy jakiś dowód zakupu. Na razie go sobie odłożę, bo jakby to był CITES, to nie chcę sobie psuć niespodzianki. Dobra, mnóstwo papieru, paczka dobrze zapakowana. E, dobra, jest tutaj ciepły heatpack. Jest jeszcze naprawdę bardzo ciepły. E, w ogóle paczka była u mnie po dosłownie niecałych osiemnastu godzinach od wysłania, więc powinno być wszystko w porządku. Tutaj, jak widzimy, mamy pięknie opakowane jedno pudełeczko. Na razie sobie je tutaj odłożę. I mamy tutaj jeszcze jeden pakuneczek. Dobra, zobaczmy, czy jeszcze tutaj jest coś w tym wielkim pudle. Ale wydaje mi się, że to już wszystko. Dobra, to pozbywamy się tego wielkiego kartonu. Dobra, to możemy już sobie przejść teraz do rozpakowywania tych dwóch pakunków. Jeszcze wspomnę Wam tylko, że Przemek powiedział, że specjalnie dla naszych widzów będzie też jakiś kod rabatowy do jego sklepu. I ten kod rabatowy wyświetla Wam się właśnie na ekranie. A żeby skorzystać z kodu, wystarczy, że dodacie interesujące Was przedmioty do koszyka, a przy składaniu zamówienia wystarczy, że wypełnicie odpowiednie pole na kupon, wpisując tam nasz kod subskrybuję Chelicery. Kod rabatowy daje Wam minus dziesięć procent zniżki na zakupy w sklepie Arachnohobbia i jest ważny do końca lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A link do sklepu macie w opisie, więc nie zostaje Wam nic innego, jak od razu zmierzać na zakupy. No ale najpierw zobaczmy sobie, co Przemek nam tutaj wysłał. Myślę, że zaczniemy sobie od gadżetów, a pająki zostawimy na później. Dobra.
O, już widzę, że mamy tutaj jakieś gratisiki, bo widzę rzeczy, których nie zamawialiśmy. Ciekawi mnie, co mamy tutaj w tej kopercie. Także chyba muszę zobaczyć najpierw tutaj, co się znajduje. Oczywiście wszystko tak pięknie zapakowane. Zobaczcie, jak ładnie. No i widać, że Przemek się bardzo przyłożył do pakowania tych zamówień. Mamy jakiś liścik. O, i mamy bryloczek. Mamy bryloczek, który jest z edycji limitowanej. I nie wiem, czy byliście właśnie na live'ie u Przemka, czy byliście na otwarciu sklepu, ale właśnie dla stu pierwszych osób, które złożyły zamówienia, był specjalny taki bryloczek. I jak widać, ja byłam dopiero dziesiąta, <laughs> co mnie bardzo e, dziwi. <laughs> Właśnie mówiłam wam, że już dwie minuty po osiemnastej złożyłam zamówienie. Więc jak widać, w dwie minuty Przemek miał już dziesięć zamówień. Super, gratulacje Przemek. Zaraz sobie przyczepię do kluczy. Dobra, to zobaczmy sobie, co Przemek nam tutaj napisał. Dobra, to pokażę wam najpierw, jak wygląda liścik. I teraz tak na szybko przeczytam, co Przemek nam tu napisał. Mam niewątpliwą przyjemność powitać Cię w gronie stu pierwszych osób, które postanowiły wesprzeć moją działalność na samym jej starcie, tym samym dając mi ogromną dawkę motywacji. Na swojej drodze do otwarcia sklepu czekało mnie wiele niespodzianek, problemów, ale z każdego udało mi się honorowo powstać, aby dziś móc powiedzieć Tobie dziękuję. Twój indywidualny numer bryloka to dziesięć na sto i jest to niepowtarzalny jeden, jedyny egzemplarz. Super. I mamy dopisek pozdro Chelicery. <laughs> Pozdrawiamy, Przemek. Dobra, no to myślę, że możemy przejść do zawartości paczuszki. I tutaj są te gratisiki. Coś do wystroju terrarium. Przydadzą nam się, bo mamy takie małe terrarium dziesięć na dziesięć na dziesięć właśnie do zaaranżowania, więc idealna będzie ta kryjówka, jak i korzonki. Chrobotek też się przyda. No i tutaj mamy kolejne gratisiki. Naklejki. Magnes. Karta hodowcy, zaraz Wam trochę więcej o niej powiem. Kolejny bryloczek i penseta. Pensetę akurat zamawiałam, bo ostatnia miękka penseta, jaką mieliśmy, gdzieś nam wyparowała. Okej. Super, że dostaliśmy magnes, bo właśnie w tym szale zakupowym zapomniałam wrzucić magnesu do koszyka, a właśnie też chciałam zamówić magnesik.
Mamy naklejeczki i mamy kolejny bryloczek. To ten, Dawid, jest dla Ciebie. Ten dla mnie. To tak jak mówiłam, tutaj mamy kartę hodowcy. Jest to po prostu taka karta lojalnościowa do sklepu Przemka. I za każde wydane sto złotych dostajemy naklejeczkę i po zebraniu wszystkich naklejek otrzymujemy dwadzieścia procent rabatu. Bardzo fajna sprawa. I tu mamy jeszcze wizytóweczkę. Dobra, i teraz coś, co mnie tutaj interesuje mocno, bo jest to koszulka. Jak oglądacie filmy Przemka, to pewnie widzieliście już tą koszulkę, bo często w niej występował ostatnio. I właśnie strasznie spodobał mi się ten wzór, jak widziałam właśnie tą koszulkę u Przemka. I właśnie się zastanawiałam, skąd ją ma. A no, a się okazało, że właśnie jest to koszulka, którą zaczął teraz sprzedawać w swoim sklepie. I tutaj możecie zobaczyć sobie wzór. Dobra, i dla tych, co nie znają angielskiego, to może przetłumaczę. Ocalmy Ziemię, jest to jedyna planeta z ptasznikami. Jest ona, <laughs> powiem wam, trochę duża. Jest to M K i nie spodziewałam się, że będzie taka duża. No oczywiście na stronie były podane wymiary, ale ja kupując właśnie tak na szybko, nawet nie czytałam, tylko wrzuciłam do koszyka. No więc y, niestety koszulka będzie chyba raczej na Dawida niż na mnie. <laughs> No i jeśli tutaj chodzi o tą koszulkę, to jest jeszcze jedna taka fajna sprawa, bo dziesięć procent wartości każdej koszulki jest przeznaczane na fundację Epikrates. Jak nie znacie, to jest to taka fundacja, która zajmuje się pomocą zwierzętom egzotycznym. No i tutaj mogę wam powiedzieć, że koszulka jest naprawdę fajnego materiału, jest taki porządny i gruby. No to myślę, że ja na pewno zamówię sobie jeszcze jedną, a tą niestety muszę oddać Dawidowi. Dobra, no to gadżety mamy już omówione, no to możemy przejść do unboxingu pająków. Dobra, słuchajcie, bardzo mnie ciekawi, co tutaj się znajduje. Jest to ArachnoBox za sto złotych. Tam z tego, co widziałam, to są trzy różne y, wartości tych Arachnoboxów. Najtańszy był za pięćdziesiąt złotych, właśnie średni był za sto złotych, a ten najdroższy chyba za dwieście. Udało mi się dokopać tutaj do wnętrza. Widać, że wszystko bardzo profesjonalnie zapakowane, ale to mnie akurat w ogóle nie dziwi. E, powiem wam, że ja sama pakując pająki zimą korzystałam z poradnika Przemka, jak pakować pająki, więc no myślę, że nie mam co tutaj za bardzo oceniać tego pakowania. Dobra, już prawie jesteśmy w środku. Krzysztof Krawczyk, Przemowie co dobre. Dobra, dwadzieścia warstw gazety później dokopaliśmy się do folii.
No i w końcu mamy styroboxa. Jeśli chodzi o te arachnoboxy, to widziałam, że y, można podać w sklepie, jakie pająki macie, żeby uniknąć dubli. No ja oczywiście tego nie wpisywałam, bo właśnie zależało mi, żeby jak najszybciej złożyć zamówienie. Już się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć, jakie pajączki dostaliśmy. Też w sumie dawno nic nie zamawialiśmy, bo właśnie tak zimą raczej unikamy zamawiania nowych pająków. No ale tutaj zrobiliśmy oczywiście wyjątek. Ja chyba sobie to całkiem wyjmę. O, będzie nam trochę łatwiej. Kolejne gazetki. Dobra, ja się w końcu dokopałam. Najpierw myślałam, że to są tylko dwie kliszóweczki, ale pod spodem mamy jeszcze dwa Eppendorfy. Ja sobie nie za bardzo chcę psuć niespodziankę. Tutaj już akurat widziałam. Tutaj mamy Poecilotherię ornatę, więc już wiem, na co były papiery. Bardzo fajnie, bo akurat ornaty nie mamy. Mamy cztery inne poe i będzie piąta do kolekcji. Ok, to ja widziałam, że w paczce są dwa Eppendorfy i dwie kliszówki, dlatego ja sobie przygotowałam już y, dwa mochboxy i dwie kliszówki. To powinno być chyba ok. I rozpakujemy sobie tą poę ornatę. O, całkiem taka spora. Całkiem taka spora, widać jej odnóża. Ja sobie pomogę drugą pęsetą, bo nie chcę tutaj przy poe grzebać palcami. Mam nadzieję, że nam tutaj nie wystrzeli zaraz. Ja ją sobie tutaj chyba po prostu pogonię do tego mochboxa i wtedy będziemy mogli ją obejrzeć. Okej, i mamy ją. Kurde, ona taka całkiem spora. Nawet, no, super. Słuchajcie, ja się nie spodziewałam, że ona będzie taka spora, więc ona jest tutaj zdecydowanie za duża do tego mochboxa, więc zaraz ją sobie przeprowadzę. Tymczasem usiadła nam ona tutaj na boku pojemniczka i teraz się zastanawiam, jak ją zagonić z powrotem do środka. Tylko proszę, wbiegnij do środka, a nie. No i oczywiście klasycznie, jak przy każdym unboxingu mieliśmy ucieczkę pająka pod stół, no ale siedzi już sobie z powrotem, więc przechodzimy dalej. Dobra, to weźmy sobie tym razem Eppendorfa i co my tutaj mamy? Tapinauchenius violaceus. No i super, bo jeszcze tego pajączka nie mamy. A jest to bardzo ładny pająk. Tymczasem zobaczmy sobie, co tam u niego słychać. Ojej, jakiś krabek. Zobaczcie. To chyba będzie L jeden w takim razie. Przeprowadźmy go sobie tutaj delikatnie. Mam nadzieję, że ten mi nie ucieknie, bo z tym by był problem go znaleźć. No i właśnie. Chodź tu. A nie jest aż taki mały, jak myślałam.
No ale jest bardzo szybki. Dlatego chciałabym, a żeby wszedł do klisiówki. Dobra, mamy go w środku. No i jest to ptasznik nadrzewny. Ja już go tutaj zamknę, bo jak widać marzy mu się ucieczka. Dobra, mamy już go w środku. No to możemy przejść dalej. No dobra, to bierzemy kolejnego Eppendorfa i co my tutaj mamy? <laughs> No nie, no Chilobrachys S P Electric Blue? Super. Co prawda jest to już trzeci Chilobrachys S P Electric Blue w naszej kolekcji, ale w ogóle mi to nie przeszkadza, bo serio dla mnie to są jedne z piękniejszych pająków. No a poza tym zwiększa się tym nasza szansa na to, że będziemy mieli jakąś samiczkę, bo jeszcze nie wiemy, czy dwa pozostałe są samcami, czy samiczkami. Więc super, ja się naprawdę bardzo cieszę. To zajrzyjmy sobie do niego. Już go tam widzę. No już widzę, że żyje, bo się tam rusza w środku. O, i idealnie. Prosto do klisiówki. Dobra, słuchajcie, on tam strasznie szaleje, więc nie chcę ryzykować ucieczki. Dlatego go po prostu zamknę. No ale możecie go tak jeszcze pooglądać. No na razie oczywiście jest mały, więc yy, wygląda dosłownie jak każdy inny ptasznik w tym stadium. No, jak wygląda dorosły Chilobrachys S P Electric Blue, to chyba yy, nie trzeba nikomu mówić. Dobra, to przejdźmy do ostatniego pająka i tutaj czuję się zaintrygowana, bo to jest jedyny pojemniczek, który nie jest podpisany. Mamy znak zapytania, <laughs> więc nie wiem, co to ma oznaczać. Czy tu Przemek nam chciał zrobić jakąś zagadkę, czy, czy o co tutaj chodzi? Boję się trochę tego otwierać. Uuu. <laughs> Co to jest, Boże? Wystraszyłam się, matko. Uuu. Dobra, w paczce jednak były tylko trzy pajączki, a już wam pokazuję, co tutaj jest. I powiem wam, że nieźle się wystraszyłam, bo nie spodziewałam się takiego widoku. Spakujmy sobie to tutaj. Nie wiem, czy Przemek chce tak trollować wszystkich swoich klientów, czy to tylko dla nas przygotował taką <laughs> niespodziankę. Dostaliśmy chelicery. Jeszcze się dopytamy Przemka, od jakiego ptasznika to. Nie wiem, czy widzicie, jakie piękne, wielkie pazury jadowe. No to oczywiście jest kawałek wylinki po prostu. Więc chelicery dostały chelicery. Postawimy sobie to gdzieś na regale jako trofeum.
No dobra, to zrobię podsumowanie paczuszki z tymi pięknymi chelicerami na ręku. No jak sami mogliście zauważyć, paczuchą było wszystko w jak najlepszym porządku. Wręcz spełniła nasze oczekiwania w dwustu procentach, bo jeszcze dostaliśmy mnóstwo gratisów, <laughs> dostaliśmy chelicery. No i też paczka była naprawdę bardzo estetycznie zapakowana. Mi się takie coś bardzo podoba, bo zwracam też na to uwagę. Zawsze jest milej, jeśli to tak też ładnie wygląda, niż jak po prostu jest coś owinięte w szary papier i tyle. No i mamy nadzieję, że sklep Arachnohobbia się będzie prężnie rozwijał, że będzie poszerzał asortyment, bo myślę, że zostaniemy stałymi klientami sklepu. Karty hodowcy już mamy, więc będziemy zbierać na rabacik. A jeszcze raz Wam przypominam o kodzie rabatowym, który właśnie Wam się wyświetla, a link do sklepu znajdziecie oczywiście w opisie tego filmiku. Zapraszamy też na kanał Przemka Arachnohobbia. No i napiszcie w komentarzu, czy zamierzacie coś zakupić w sklepie Arachnohobbia, albo czy już to zrobiliście. My bardzo polecamy. No i to by było już na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, no i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.